Witam, film z dedykacją dla świętej pamięci babci. Wiem, że się może powtarzam, <clears throat> że nagrywam to, ale ja zawsze dziękuję babci, bo ona mnie zaraziła pasją do historii, do nauki, że teraz mam tę historię znam od 1914 roku po dziś dzień się uczę, planuję ery napoleońskiej. Mam książki Wojna secesyjna, ale nie mogę się za to zabrać, kurczę, nie mogę się połapać w jednej książce. To moje schronienie, mój domek, chałupka ciasna, jeszcze kobieta by się przydała, nie? Ogólnie ja to w ogóle dziękuję babci za całe wsparcie, jakie mi okazywała. Ja w ogóle nie chcę wychodzić z tego lasu, taka jest prawda. Najgorsze, co jest w lesie, w bytowaniu dla mnie, to jest to, że musimy kiedyś wrócić do domu. To jest dla mnie najgorsze, co może być. Ja mogę tu mieszkać, ja mogę tu spać. Ja mogę tu zostać całe życie. W tym miejscu. Wezmę konserwy, pożywienie możemy zdobyć, proszę Państwa. Ja to mówię, babci bardzo dziękuję za całe wsparcie, które mi okazała przez całe lata życia. Za to, że dawała mi motywację, zawsze mnie wspierała, że głowa do góry, będzie dobrze, zawsze mi pomagała, wiem, że byłaby zadowolona, że ja rozwijam się, uczę się historii. Codziennie jak wstaję, parzę ranę, parzę kawę, czytam książkę, albo szykuję się do lasu, pakuję plecak, menażki, saperki, wszystko, śpiwory, siekiery i w teren. Brakuje beretu Legii Cudzoziemskiej, ale oczywiście żartuję. No i albo uczę się dalej. Grochówki całej nie zjadłem. Kiedyś będzie trzeba wyjść z tego lasu, nie? Chyba najgorsze, co może być, kurczę. Myślałem, że tam dzik idzie. Znaczy ogólnie to jest pięknie w tym lesie, to jest mrowisko, czerwone mrówki w ogóle się rozbiłem w złym miejscu. Gdzie pochlastały chyba. To jest moja chałupka ciasna, ale własna. Ja zrobię prezentację może jeszcze raz dla Państwa. Tak się to prezentuje, moje schronienie w lesie. Nagram to dla Państwa osobny filmik, także pozdrawiam serdecznie, Darz Bór.